Ej, słyszysz to? To jest cisza.
Cisza jest nazywana w muzyce najtrudniejszym dźwiękiem. I to ma być spotkanie diakonii muzycznej? Więc zmieńmy tę ciszę w faktyczną pauzę przed nowym dźwiękiem, który wyda diakonia muzyczna, do której serdecznie Was zapraszamy. Pierwsze spotkanie organizacyjne odbędzie się już
czternastego września, tutaj, czyli w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gdyni, o godzinie dziewiętnastej.
Mamy łatwy dojazd, więc wypełnijmy ten kościół. Weźmy nasze instrumenty, nasze umiejętności, chęci. Jeśli nie grasz na instrumencie, to nic straconego. Jeśli ko- <laughs> Jeśli kochasz muzykę, to wystarczy.
Werka cię nauczy.
Muzykę i rzecz jasna Pana Boga, bo to dla Niego i w Jego imię chcemy się spotkać i grać, żeby potem iść do ludzi i służyć.
Prawdziwa oazowa, taka pobożna. Zapraszamy!
Zapraszamy!
I oczywiście długie blond włosy.
Ale nie widać tego.
Ciekawe, czy długie blond włosy. Na pewno ani Deneki. Może moje.
<laughs> Księdza.
Masz z powrotem. Piąteczka. A ile ty masz lat, dziewczyno, w ogóle? Skąd ty jesteś? Z Prusz, z Rokietnicy. Rocznik dwa tysiące. Mój pierwszy samochód był starszy od ciebie.